Budowa atomu. Atomy to części pierwiastków zbudowane z protonów i neutronów, które razem tworzą tak zwane nukleony, od nukleos atomu, czyli jądra atomu. One są zlokalizowane właśnie w jądrze. Wokół nich poruszają się elektrony, a dokładniej na powłokach, które znajdują się wokół jądra. Neutron ma ładunek obojętny, jest totalnie neutralny. Proton ładunek dodatni oraz elektron posiadający ładunek ujemny. Masa dwóch pierwszych jest znacznie większa niż masa elektronu. Musimy już na wstępie wspomnieć o zasadzie nieoznaczności Heisenberga. Mówi ona o tym, że niemożliwe jest jednoczesne określenie położenia oraz pędu elektronu w atomie. Albo jedno, albo drugie. Albo sprawdzamy jego miejsce, albo pęd, z jakim się porusza. Robiąc zdjęcie auta, nie określicie przecież jego pędu. Wspomniałem już o powłokach. Im bliżej nasz elektron się znajdzie, jest na powłoce bliżej jądra. Tym samym jest przez to jądro bardziej przyciągany. To jądro przyciąga elektrony i trzyma je w ryzach. W przypadku tych najdalej położonych, na dalszych powłokach, one są przyciągane wtedy słabiej. Liczba masowa i atomowa. Liczba masowa to protony i neutrony, czyli tak zwane nukleony. To te części w jądrze, czyli w rdzeniu. Zwykle zapisywana jest ich liczba u góry symbolu pierwiastka, po jego lewej stronie. W układzie okresowym to najczęściej ta większa liczba. Liczba atomowa to liczba samych protonów lub również i elektronów, jeżeli ładunek w atomie jest obojętny. Znaczy to tyle, że nie jest ani kationem, ani anionem. Czyli nic przy takim atomie nie było majstrowane. W prosty sposób zatem w stanie podstawowym obliczymy liczbę neutronów, odejmując liczbę masową u góry od liczby dolnej, czyli liczby atomowej. Liczba masowa minus liczba atomowa równa się liczbie neutronów w danym przypadku. Wspomniane kationy i aniony, czyli jak je w ogóle interpretować? W prosty sposób. Kationy to te jony, które swój elektron oddały. Dlaczego zatem kation zapisujemy z plusikiem, chociaż bilans elektronów ma na minusie? Elektron ma ładunek ujemny. Jeżeli mamy więcej protonów naładowanych dodatnio niż elektronów, które naładowane są ujemnie, bo ktoś nam ten jeden czy więcej wziął, to mamy zbiorowo ładunek dodatni, dlatego plus, zapisany u góry po prawej stronie symbolu pierwiastka.
Wtedy wiemy, że w przypadku jednego plusa liczba elektronów będzie o 1 mniejsza. Liczba protonów bez zmian, czyli liczba atomowa zawsze powie nam o liczbie protonów. Aniony to tożsama sprawa. One przyjęły elektron. Taka oto wymiana. One będą miały minusa, bo to elektronów będzie więcej niż protonów. Ładunek więc mają ujemny. Aby obliczyć liczbę elektronów, w ich przypadku odejmiemy liczbę minusów od liczby atomowej. Liczba protonów znowu bez zmian. Nimi się nie wymieniamy. Izotopy. Izotopy to atomy danego pierwiastka różniące się liczbą masową, czyli liczbą neutronów. O różnych izotopach danego pierwiastka na pewno słyszeliście. Izotop węgla, izotop innego pierwiastka. Mają one taką samą liczbę atomową, czyli liczbę protonów, ale różne liczby masowe, czyli różnią się liczbami neutronów. Prosta matematyka. Izobary za to mają takie same bary, barki, czyli górne liczby. Ta sama liczba nukleonów, protonów i neutronów razem w jądrze. Izotony za to to atomy różnych pierwiastków z taką samą liczbą neutronów. Tutaj musimy posilić się prostą matematyką. Wspominając o izotopach, najważniejsze izotopy wodoru to prot, deuter i tryt, posiadający kolejno 0, 1 i 2 neutrony w jądrze. Rozróżnić musimy liczbę, a masę atomową. Liczba to liczba. Ta z układu okresowego, tudzież zapisana przy pierwiastku, a masa to masa. W tym przypadku średnia masa izotopów danego pierwiastka. Jeżeli za zadanie będzie nam dane obliczyć masę atomową związku X w gramach, pierwsze będziemy musieli wyrazić ją w unitach. Jeden unit to 1,66 razy 10 do minus 24 grama. Mamy również średnią masę atomową, jeżeli wiemy, ile procent i jaką liczbę masową mają poszczególne izotopy. Mnożymy więc procent danego izotopu, izotopu pierwszego z jego masą, dodajemy procent izotopu drugiego razy jego masę. Jeżeli mamy ich więcej, to również izotopu trzeciego, po czym dzielimy wynik przez 100%, aby uzyskać wynik w właśnie unitach. Konfiguracja powłokowa. Mówiliśmy, że elektrony są umiejscowione na powłokach. Dany okres w układzie pierwiastków równa się danej liczbie powłok elektronowych. Powłoka walencyjna to ta ostatnia, znajdująca się najdalej od jądra, to ta, której elektrony będą najsłabiej przyciągane.
Wzór na liczbę elektronów na powłoce to 2n do drugiej. Dla przykładu dla powłoki trzeciej 2 razy 3 do drugiej da wartość 18 elektronów maksymalnie na danej powłoce, czyli powłoce trzeciej. Jak się nazywa powłoka trzecia? To powłoka M. Po kolei to jest K, L, M, N, O, P i tak dalej, czyli alfabet rozpoczynając od literki K. Wszystkie zapisujemy dużą literą.